Ceny są normalne, my, my też bardzo na, nas to poruszyło i oczywiście staramy się pozyskać fundusze na to, żeby zakupić. Sprawdzamy oczywiście możliwości, bo to jest jednak aukcja w Niemczech. Natomiast ewidentnie ze względu na utratę wielu wartości zabytkowych przez pokój, w tym sensie urbanistycznym, architektonicznym, to te pamiątki, które teraz są związane z tak ważnym rodem na terenie województwa opolskiego, są niezwykle cenne. Także i, i filiżanki, i kopia, takie malutkie miniatury śpiącego lwa, czyli pomnika, który stoi i zachował się do tej pory w Parku w Pokoju, ale też obrazy poszczególnych członków rodziny, między innymi księżnej Matyldy, której świątynia do tej pory w parku się znajduje, więc tych obiektów jest tam dużo. Ceny są oczywiście dla nas wysokie, ale też biorąc pod uwagę wartość tych obiektów, wydaje mi się, że warte tego, żeby je wydać i prezentować Muzeum Śląska Opolskiego, które w zasadzie takich pamiątek poświęconych tej rodzinie książęcej nie ma. Staramy się z różnych źródeł pozyskać fundusze, nie tylko ze strony organizatora, czyli Zarządu Województwa Opolskiego. Tutaj wsparcie panów marszałków oczywiście muzeum ma i mamy nadzieję pozyskać fundusze, ale też mamy deklaracje takie wstępne i z gminy Pokój, i z powiatu namysłowskiego. Staramy się szukać też środków w fundacjach naszych lokalnych, a nawet niemieckich, które mogłyby nas wesprzeć. Mamy takie konto uruchomione, może będzie taka szansa i możliwość, żeby ci wszyscy, którzy chcieliby muzeum wesprzeć w tej aukcji, żeby mogli no, troszeczkę swoją cegiełkę na ten cel dorzucić.